Dzisiaj w planach miała być krótka szpejoza o środkach do dezynfekcji i jak je dobrać, ale z uwagi na fakt, że środków do dezynfekcji praktycznie nie da się teraz dostać i funkcjonują one gdzieś w sferze fikcji, a na szczęście takie mam, to będzie generalnie o ostatniej sytuacji z pandemią panującą i z perspektywy mojej codziennej służby, dlaczego widzę, że ludzie nie do końca zachowują się tak, jak powinni. Zapraszam.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Tak jak powiedziałem, dzisiaj miało być trochę o czymś innym. Dzisiaj miało być szpejoza, której dawno nie było. Um, znaczy, no nie tak dawno w sumie, była chyba dwa tygodnie temu. Ale miała być szpejoza właśnie o, no trochę mi się kawą ubrudził, o środkach do dezynfekcji i jak je dobrać. Myślę, że jeszcze krótko się do tego odniosę na szybkości, ale będzie to kiedy indziej. Dzisiaj krótki apel w sumie, pewnie nie będę oryginalny w tym, co powiem, bo przewija się to cały czas gdzieś tam w mediach, ale z tego, co widzę z mojej codziennej służby na ulicy tu jednego z większych polskich miast, widzę, że pomimo tych apeli, pomimo obostrzeń, które wprowadza rząd, które jeszcze nie są do końca spenalizowane, ludzie nie do końca się do tego stosują. W sensie do tego apelu zostań w domu, pojawił się taki hashtag zostań w domu i tak dalej, co jest sprawą kluczową do tego, żeby z tą pandemią walczyć i na przykładzie Włochów możemy zobaczyć, że same obostrzenia nałożone przez rząd, nawet penalizacja przebywania gdzieś w jakichś skupiskach ludzi nie działa. Na Włochów nakładane są kary, walczy z tym policja, walczy z, walczą z tym inne służby porządkowe, a to po prostu nie działa. I u nas póki co te wszystkie obostrzenia nie są jeszcze aż tak drastyczne. Faktem jest, że są zamknięte szkoły, uczelnie, zamknięte są bary, restauracje, jakieś ośrodki usługowe, które świadczą usługi tylko na wynos. Mówię tutaj głównie o gastronomii. I pomimo tego, że tak dużo trąbi się o tym w mediach, żeby zostać w domu, żeby nie udzielać się gdzieś na zewnątrz, głównie chodzi o to, żeby nie, nie funkcjonować w jakichś dużych skupiskach ludzi, to ja pełniąc służbę na ulicy faktycznie mogę powiedzieć, że tych ludzi jest o wiele mniej. Niektóre miejsca, szczególnie te, które gdzieś skupiały się na gastronomii czy na jakiejś rozrywce, są opustoszałe jak z jakiegoś filmu. Natomiast cały czas widzę, że szczególnie po interwencjach domowych czy interwencjach jakichś dotyczących zakłócania ciszy nocnej, ci ludzie cały czas spotykają się, tylko że przenieśli te imprezy z ulic do domów. I mój apel polega na tym, żebyście Nie traktowali tego w ten sposób, że dobra, nie możemy spotykać się w, na mieście, więc przeniesiemy naszą dwudziestoosobową imprezę do domu. To nie o to chodzi. Wtedy tak naprawdę cała nasza próba gdzieś walki z tym, co się wydarzyło, czy dzieje się cały czas u nas w kraju, upada, bo wy cały czas macie możliwość zarażenia się, czy zarażenia innej osoby, jeżeli się spotykacie w domu. W, w domu magicznie nie pozbywacie się tego, że możecie gdzieś przenieść ten wirus z jednej na drugą osobę. Ludzie trochę nie zrozumieli chyba założenia, bo i nie zdają sobie tak naprawdę sprawy z powagi sytuacji, bo tak jak mówię, my jeszcze tego tak bardzo nie odczuwamy w kraju i myślę, że mimo wszystko podchodzimy do tego trochę lepiej niż inne narody. Natomiast y, ja sam po, teraz pełniłem służbę nocną w cały weekend, w sensie w piątek, sobotę, dzisiaj też mam na noc w niedzielę, więc są to takie dni, które są najbardziej policyjnie pracowite, że tak powiem. I powiem wam, że w piątek, kiedy jeszcze bary były otwarte, mieliśmy mega dużo roboty i ludzie i tak się spotykali, i tak się spotykali. Wczoraj faktycznie było trochę spokojniej, natomiast tak czy siak jeden z barów u mnie na podległym rejonie był otwarty, z tego co powiedział mi jeden facet, który zgłaszał, że ludzie się tam gromadzą, piją piwo i tak dalej. Ale oprócz tego było dużo interwencji, które dotyczyły zakłócania spokoju spoczynku nocnego i ludzie po prostu dalej się spotykają, tylko robią to w domach czy tam w mieszkaniach. Nie róbcie tego, nie na tym to wszystko polega. Tutaj polega to na tym, żeby siedzieć w domu i nie spotykać się po prostu z nikim. Albo spotykać się w bardzo ograniczonym gronie, a nie powinno to wyglądać tak, że ja wchodzę na domówkę, a w środku siedzi dziesięć osób, piją sobie wódkę, śmieją się, zbijają piony, kaszlą na siebie i tak dalej. No i w sumie tyle chciałem wam powiedzieć. Chciałem wam tutaj jakąś krótką, krótko zaprezentować to, jak to wygląda naprawdę. I pomimo tego, że cały czas trąbi się to gdzieś tam w mediach społecznościowych, w mediach ogólnie, przekazuje się to sobie gdzieś tam z ust do ust, to ludzie i tak to robią. Chyba nie tędy droga. Krótko o środkach, ale tak jak mówię, nagram osobną bagietę. Wiem, że i tak pewnie tego nigdzie nie dostaniecie, ale uważajcie przy wyborze środków dezynfekcyjnych, bo wiele, szczególnie przy tych tak zwanych antyfilcach, tych małych buteleczkach, które ja mam zawsze przy sobie na służbie, ponieważ zdecydowana większość tych środków nie ma działania wirusobójczego. Chemisept na szczęście ma, też ograniczone, ale ma. Jest to jeden z niewielu środków, które warto kupić. Zresztą jest to środek stosowany szeroko w szpitalach. Natomiast te środki, te żele antybakteryjne, jak sama nazwa wskazuje, są antybakteryjne i często to działanie wirusobójcze jest albo go nie ma, albo jest bardzo ograniczone. Powiem więcej, niektóre te środki, chyba jeden z nich to jest środek z Decathlonu. Jest to środek tylko kosmetyczny, jest to środek tylko odświeżający i tak naprawdę Jego przydatność w codziennej służbie czy w codziennym życiu w teraźniejszych realiach jest zerowa. Także tyle, uważajcie na siebie. Krótki filmik, tyle chciałem wam przekazać. A na szpejozy zapraszam w swoim czasie, jak to wszystko się uspokoi, bo też sam właściwie nie wiem, jak będę zadaniowany przez najbliższe parę lub paręnaście dni. No ale zobaczę. Mam nadzieję, że uda mi się coś dla Was nagrać. Trzymajcie się, cześć, hej.